Uuu, ciemniutko i fajniutko. Sprawdzi się idealnie. Zwijamy. Tylko porządnie, żeby wszedł do plecaka. Jeszcze garnuszki, zupeczka, pianeczki i kilka szpikulców. Nie zapominajmy o termosie. No i toster na ciepłe śniadania. O, Jennifer chyba wyjeżdża na jakiś kemping. Zawsze stara się spakować pół domu. Dobrze, plecak spakowany. Można już wychodzić. Panie, ale ciężki! Ale będzie super! Jennifer! Coś ci wypadło z plecaka! Okej, zobaczmy, co zostawiła. Spakowała na kemping same dziwne rzeczy. Zaraz, mam świetny pomysł. Wezmę jeden z drewnianych szpikulców i pianeczkę. Wystarczy nabić jedną na szpikulec. W zasadzie zmieści się więcej, ale zostawię między nimi małe odstępy. No i proszę, 3 pianki gotowe. Podłączamy toster i pieczemy. Można położyć je na tosterze i poczekać, aż będą gotowe. Ważne, żeby je obracać. Nie chcemy ich przypalić. I gotowe! Pieczone pianki w domowym zaciszu. Super! Dodajmy do nich ciastka i czekoladę. Na koniec zsuwamy pianki ze szpikulca. Witaj, piękności. Ale dobre! I jak się ciągną. A mam jeszcze dwie. Ach, muszę się dobrze skupić. Ach, nie mogę nawet mrugać. Dobra, szybko, złapię buzią. No dalej. Co to za bałagan? Jake, słyszysz mnie? Mamo, nie widzisz, że gram? Prawie wygrałem. Tak, a masz, ty też. Udało się, wygrałem! O nie, ale będzie przypał. Ile razy ci mówiłam, żebyś utrzymywał porządek w pokoju? Nie, nie może się dowiedzieć. Nie, nie, nie. Co tu robić? Z powrotem do paczki. Zaraz. Chyba mam pomysł. Jeśli złożę spód w ten sposób, chipsy będą wyżej. Uff, to gramy dalej. W sumie to gramy i jemy.
Chipsy i serial to świetne połączenie, prawda? Głupie to, zmieniam kanał. Gdzie pilot? Skąd się tam wziął? No nic, trzeba wstać. O, uwielbiam stare seriale. Co to za dziwny odgłos? Sofia, zgniotłaś tyłkiem moje chipsy. A miałam jeszcze połowę paczki. Teraz to zwykłe okruszki. Sorry, Wiki, nie wiedziałam, że na kanapie były te chipsy. Przepraszam. Wow, naprawdę jest wkurzona. Szkoda, że nie mogę cofnąć czasu. Ale wystarczy posiekana cebulka, kolendra, pomidory, starty ser i kilka jajek, żeby zrobić z tego coś smacznego. Zawińcie paczkę i wstrząśnijcie, żeby wymieszać wszystkie składniki. Następnie włóżcie do gotującej się wody. Na około 10 minut, po czym wyciągnijcie paczkę szczypcami, żeby się nie poparzyć. Kiedy wystygnie, wyłóżcie zawartość na deskę do krojenia. Pokrójcie na kawałki i wetknijcie w nie wykałaczki. Będzie prościej jeść. O, ketchup to świetny pomysł. Teraz specjalnie będziecie zgniatać swoje chipsy. Wiki, przygotowałam coś pysznego. Spróbuj, a od razu zniknie ci ten grymas z twarzy. No już, skosztuj. Wygląda ciekawie. O kurczę, nigdy nie jadłam czegoś tak dobrego.
Nie wierzę. Ale oblech. No nie mogę. Gdzie te chipsy? Jake, przestań! Wyciągaj te łapska! O, patrz, co narobiłeś. Mam tego dosyć. Dobra, wyluzuj. Muszę coś wymyślić. Wezmę pustą puszkę i wytnę kawałek z boku. Teraz zakrętka i klej. Naleję trochę do środka. Szybko przykładam patyczek. I czekam, aż wyschnie. Teraz góra z plastikowego wieczka i klej. Nanoszę pasek na środku i przyklejam do niego patyczek. Idealnie. Kolejny krok. Wkładamy wieczko w wycięty otwór w puszce. Obracamy i zsuwamy do samego dna. Pora na chipsy. Gotowe. Okruszki też spoko.
Dokładka! Czekaj! Nie wkładaj tam rąk! Udoskonaliłam nieco puszkę. Wystarczy przesunąć to w górę. Kate! Ale z ciebie czarodziejka! Wiem. Smacznego. Dzięki. Masz ochotę? Z przyjemnością. Wracajmy do oglądania.
Po co jeść zwykły owoc, skoro może być galaretkowy? Co? No dobra. No chodź. Żartowałem. Nie widzisz, że to arbuz? Żarcik taki. Wiem. Jestem geniuszem. Proszę. Powinno być dobrze. Poszła. A oto i nasz arbuz. Hej, ty idź. Nie, ty. Dam ci czekoladę. Dobra. Nikt nie idzie? Mam go. Ale ciężki. O! Kevin, może byś pomógł? Matko. Zapisz się na siłownię. Kevin. O, panie. Poczekaj. Jeszcze przed chwilą kładłam tu arbuza. Czekolada i arbuz. Kroimy. Jest. Myślałam o czymś bardziej hardkorowym. Jedziemy. Popatrz, jak w masło. Nieźle, co? Uważaj lepiej z tą piłą. Nieźle wygląda. Pozbądźmy się miąższu. Albo po prostu go zjedzmy. Jeszcze parę soczystych kęsów. Kilka łyżek i gotowe. Ostatnia. Teraz gwóźdź programu. Żelatyna. Woda też gotowa. Ale to będzie dobre. Kropelka koloru nie zaszkodzi. I dokładnie mieszamy. Ładnie. I wlewamy do arbuza. Tylko nie za dużo. Wkładamy do lodówki. Widzimy się za parę godzin.
Wygląda świetnie! Uwierzycie w to? Nareszcie gotowe. To co, kroimy go na pół? Panie i panowie, idealna galaretka w arbuzie. Panie przodem. Smaczne! Co to za smak? Idzie się przyzwyczaić. Wydaje mi się, że odpowiedź to 5. Muszę nakarmić mózg. Ale świeży. Tylko czym go pociąć? Jakoś dam radę. Ach, głupi ananas. To by było na tyle. Zjem to nudne jabłko. Hej! O, ananas! No i już. Komu potrzebny jest nóż, kiedy zna się ten trik? Ha? Ale z ciebie fruit ninja, Bella. Kto by pomyślał? To jest genialne!